Kurde, nie ma co nagrywać. Trzeba chyba sprawdzić polskiego YouTube'a. Minecraft Polska. Co się sprzedaje na polskim YouTubie? Zagrałem na najstarszym serwerze Minecraft e, na świecie. two B two T. Wow! two B two T. Tak, nowy serwer. Wcale na amerykańskim YouTubie on nie jest już od dobrych czterdziestu ośmiu lat. Wow! Kolejna osoba nagrywa z two B two T. Czyżby serwer Anarchii to była nowa meta Minecrafta? Wow! Na kolejny najstarszy serwer w Minecrafcie two B two T. Wow! Kurde, chyba wiem, co nagrać już. O kurde! Najstarszy serwer w Minecrafcie na świecie. Witam was bardzo serdecznie, kochani. Dzisiaj nowa seria, nigdy w życiu nie było takiej na polskim YouTubie, tym bardziej na polskim. E, najstarszy serwer, jak widzicie, na Minecrafcie na świecie, jak widzicie tutaj, kurde, ale spawn rozwalony. Tutaj się odrodziłem, prawie umarłem. Co tu się stanęło się? Ale, ale prawie ten, ciężko, dwanaście godzin wchodziłem, kochani. dwanaście godzin wchodziłem, kochani, na ten serwer. Em, co ja wam mogę powiedzieć? czterdzieści trzy lata e, starałem się tutaj dostać, ale jak kurczę, no niestety, no niestety, dobrze, zacznijmy rozgrywkę. O kurde, portal! Ale żeby tam tylko trapa nie było. O kurde, idziemy, kochani, ale się boję. Co tu się może stać? O, nie było trapa, nie było trapa, nie było trapa. Nie było trapa, uciekamy, kochani, uciekamy, kochani. Tak jest, kochani, najstarszy serwer Minecrafta na świecie, proszę państwa. E, pierwszy taki filmik z tego, bo e, to wcale nie jest tak, że ten serwer, kurwa, powstał dwadzieścia trzy lata temu i kurwa cały YouTube na świecie to nagrał, ale Polacy dopiero teraz się do tego zabierają. Dobrze, kochani! Pamiętajcie, kochani, lecimy. Nowy autorski pomysł. Au, nie, umrę, ojejku! On mnie uderzy chyba. Ojejku! Ojejku, umarłem. Teraz muszę czekać dwanaście godzin, żeby wejść z powrotem. No nie.